tvPodkarpacie.pl.
Dobiega końca rekrutacja w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Jana Grodka w Sanoku. Niż demograficzny daje się we znaki, choć władze uczelni z grodu Grzegorza są zadowolone z zainteresowania przyszłych studentów edukacją w PWSZ.
Rekrutacja na naszej uczelni jest dobra, ponieważ mamy zrekrutowanych ponad 400 kandydatów na pierwszy rok studiów. Z tej rekrutacji wynika, że powinniśmy uruchomić wszystkie kierunki studiów, co jest dużym sukcesem.
Nasza szkoła jest szkołą, uczelnią wielodyscyplinarną. Kształcimy studentów w wielu obszarach. Są to obszary medyczne, nauk o zdrowiu, obszary nauk leśnych, rolniczych, technicznych, a także społecznych i humanistycznych. Także tutaj każdy kandydat, każdy student znajdzie u nas coś dla siebie.
Największa liczba kandydatów jest na kierunki medyczne. Mam na myśli pielęgniarstwo i ratownictwo medyczne, ale również dużym powodzeniem cieszy się pedagogika.
Po pierwsze, bardzo blisko, indywidualny kontakt z wykładowcami, wysokie stypendia, czy socjalne, czy też naukowe, dużo zajęć praktycznych, ale także wiele koł zainteresowań.
Jestem bardzo zadowolona, że tutaj trafiłam po wielu latach poszukiwania studiów w swoim zawodzie. Spotkałam się tutaj z bardzo życzliwą atmosferą. Studiuję na tej uczelni wiele osób również w moim wieku, ale bardzo fajnie dogadujemy się z młodzieżą.
Sanocka uczelnia oferuje 10 kierunków na studiach pierwszego stopnia i dwa uzupełniające. Nowością jest drugi stopień na kierunku pielęgniarstwo. Oferta poszerzona jest poprzez kilkanaście specjalności.
Jesteśmy uczelnią, która wszystkie kierunki kształcenia prowadzi w profilu praktycznym. Ten profil gwarantuje osiągnięcie umiejętności pożądanych na rynku pracy. Programy kształcenia są tak dopracowane, że ponad 50% zajęć to są zajęcia właśnie o charakterze praktycznym. Warsztaty, ćwiczenia, ćwiczenia praktyczne, ćwiczenia laboratoryjne.
Współpraca z Paspolem, z Autosanem jest dla nas ważną siłą napędową, a poza tym zakłady pracy, no również tutaj szpitale. To również ten element nieodłączny, bez którego uczelnia nie mogłaby istnieć i kształcić dobrze.
Choć głównym celem rozpoczęcia studiów jest zdobycie wiedzy, umiejętności i uzyskanie tytułu, to wejście do grona żaków oznacza również możliwości korzystania z innych aktywności.
Studiowanie to nie tylko nauka, to nawet nie tylko praktyka, ale to też całe życie studenckie. Nasi studenci bardzo aktywnie uczestniczą zarówno w działaniach samorządu studenckiego, jak także w różnych innych imprezach organizowanych chociażby przez koła naukowe. Mamy warsztaty, koncerty, kursy, akcje wolontariackie itd. Natomiast oczywiście największą imprezą studencką w roku są juwenalia, organizowane właściwie w całości przez studentów. To jest dla nich lekcja życia, lekcja organizacji.
Rekrutacja w PWSZ w Sanoku została przedłużona do 3 października. Jest jeszcze możliwość dostania się na jeden z 11 kierunków, które wciąż oferują wolne miejsca.
tvpodkarpacie.pl.